Dzień dobry, witamy Was w dzisiejszym vlogu. Dzisiaj mamy piątek, dla nas to za bardzo różnicy nie robi, bo i tak od tygodnia mamy wolne. E, ale...
Jako, jako tako wolne, jakby nie patrzeć. E, ja na przykład, jeżeli kogoś by interesowało, moja praca inżynierska się ruszyła. Jestem w trakcie uczenia się, nie, nie znam dokładnej daty mm, e, obrony, ale już ona je, wisi na, wisi w systemie. Pani promotor musi ją przyklepać po prostu i przerzucić przez antyplagiat. Mam nadzieję, że nic nie splagiatowałem. E, no i właściwie mam nadzieję, że już niedługo będzie obrona, gdzieś za tydzień może.
Mm. No, ja też mam taką nadzieję. Byłoby super.
No, byłoby w końcu super.
No, miałbyś już studia za sobą oficjalnie, a to ciąży trochę już, nie?
Tak.
Coraz bardziej, tak.
No, no, przez to, że to się tak ciągnie, no ciągnie, nie?
Mm, no.
Mm.
E, a my teraz idziemy zrobić sobie śniadanko. Jesteśmy mega głodni, więc zmierzamy do kuchni. Zapraszamy, zapraszamy. Chodźcie z nami, chodźcie z nami.
A co tutaj takiego fajnego na śniadanie powstaje, bo wygląda super.
E, to jest omlet biszkoptowy.
Mhm. Mhm.
No.
Mhm.
Ale po jaki puszysty, co?
Mhm.
E, ostatnio oglądałam vlogi Ady i Rafała i robi...
Otwarta.
E, I robili właśnie te omlety i mi się przypomniało, bo jak my mieszkaliśmy jeszcze na poprzednim mieszkaniu, to strasznie dużo ich robiłam, bo wtedy na rocznicę dałeś mi mikser.
Mm.
I, i przez to, że miałam mikser, mogłam, mogłam y, ubijać białka, więc tak mi się przypomniało i zaczęłam robić.
Taki prezent był.
Znaczy dzisiaj robię to pierwszy raz od tamtego czasu właściwie.
Mm.
Nie wiem, czy tu na tym mieszkaniu w ogóle robiłam, ale przypomniało mi się i naszła mnie taka ochota, że robię.
Nie, chyba nie robię.
Tak się prezentuje mój piękny omlet, wygląda jak flaga Polski.
Tak, oj, zdecydowanie wygląda jak flaga Polski.
<laughs> No nawet kształt ma na, trochę taki. Tu jest hel.
Tak, no. Mhm. To może, może nie flaga Polski.
Y, tu. No mapa, flaga, wiesz, wszystko w jednym, no.
Mhm.
Hello.
No, rzeczywiście.
A Kapi ma takie śniadanie.
Mhm.
Mm, wspaniale.
Tak, ale gdyby ktoś się zastanawiał, dlaczego nie chciałem omletu, albo nie mam omletu, to po pierwsze, zabrakło nam jajek. A nie, właściwie nie, to było to po drugie. A po pierwsze, to to, że nie przepadam za tym omletem i pamiętam, jak począ- były początki naszego chodzenia ze sobą, chyba początki.
Mhm.
Byliśmy w Świnoujściu, Okcia zrobiła ten taki omlet, dała mi go, ja go zjadłem.
<laughs>
I mówi, dobre, nie? Dobre! A ja mówię, mmm, ostro było, bo nie chciałem jej robić przykrości ani nic.
No super!
Ale mi to tak kompletnie nie smakuje, nienawidzę łączenia smaków słodkich z niesłodkimi, a tu jest w tym omlecie, w tym biszkopcie bardzo mocno czuć jajko i podczas połączenia tego z dżemem to mi to kompletnie tak nie pasuje, że nie mogę tego jeść.
Mm. Jajko, mhm. Ale to możesz sobie walnąć na przykład szynkę na to. Posmarować sobie masłem i masz kanapkę z omleta.
Nie wiem, no mi ten biszkopt nie smakuje kompletnie, dlatego wolę tuńczyka.
<laughs> Żal! Jesteś żałosny po prostu.
Wolę tuńczyka, gdzie, który ma białko i wiesz, wiesz o co chodzi.
Żałosny. Mm, świetnie. Wspaniałe śniadanie.
A? Mm.
I udało nam się wyjść z domu. Zmierzamy teraz do sklepu, ale nie na zakupy jedzeniowe. Co prawda coś tam musimy kupić, bo mnie znowu uderzyło przeziębienie. Dwa dni temu byłam chora, znaczy...
A widzisz, gdybyś wzięła ten imbir suszony, który ci kupiłem.
<laughs> Nie.
<laughs> Dwa dni temu, dwa dni temu byłam jeszcze przeziębiona, ale wczoraj już w ogóle nic nie czułam.
Nie suszony, mielony.
Czułam się normalnie, okej? A dzisiaj znowu mnie uderzyło, więc musimy nadrobić.
Tak, to, a to przez to, że wczoraj cały dzień byłaś za domem.
No, możliwe.
Nie siedziałaś cały dzień w domu, więc
Tak się kręciliśmy, tyle jeździliśmy, jeździliśmy.
trochę świeżego powietrza zaczerpnęłaś i od razu się rozchorowała.
Musimy też kupić kartę pamięci, bo na tej mamy dokładnie dwadzieścia sekund i nie mamy już co usuwać, <laughs> bo mamy same zdjęcia i nawet usunięcie zdjęć nie za wiele daje.
<laughs>
<laughs> Więc tak, musimy zrobić zapas różnych rzeczy.
No tak jest, więc jedziemy do jakiegoś tam sklepu.
Zestaw małego chorowitka ląduje w koszyku.
Jeszcze coś do tego? Miód na przykład?
A nie mamy już?
Nie wiem, jeszcze trochę zostało od Marzeny.
O, no to na razie wystarczy. Idziemy po resztę shoppingu.
A po co?
Nie wiem. <laughs> Zrobiliśmy cały shopping, a teraz Kapi chce kupić zdrapkę i uciec ode mnie, jak wygra.
Właśnie zaraz sobie coś znajdę.
<laughs> No wybierz.
Wybierz jedną, chcemy?
Nie no, dwie ja też chcę.
Aha, dobra.
<laughs> Jesteśmy już na klatce i zanim wjechaliśmy na górę, Kapi zajrzał do skrzynki i zostawił w niej nasz klucz, więc musi jechać w dół. I mieć nadzieję, że dalej tam będzie, bo róże znikają, to czemu klucz miałby nie zniknąć?
Owszem.
<laughs> No nie wiem, no.
Ale po co ten klucz?
Poza komu róża czyjaś?
No jak to? No ładnie stoi na wazonie. No.
<laughs> Jezu, szybko, bo mi jest tak gorąco.
Wazon.
Kapiemu się upiekło i akurat jak wchodził do windy, to przyjechała druga z naszymi kluczami, sąsiadka wzięła, bo tak się składa, że na nasze piętro jeździ najwięcej osób z niewiadomego powodu.
Tak, mamy takie wrażenie w ogóle, że zawsze jak winda jedzie, to na jedenastą.
<laughs> No i zawsze stamtąd zjeżdża, więc nie wiemy, czy tu mieszka najwięcej osób, czy o co chodzi, ale tak.
Zawsze. Czy po prostu jesteśmy najbardziej społeczni, najczęściej wychodzimy z domu? Może tak to trzeba powiedzieć.
A może. <laughs> Dobra, nadszedł czas, żebym ja zjadła obiad. Kapi nie jest jeszcze głodny, a ja tak. I jemy dzisiaj y, zupkę ogórkową, a później, bo to nie jest zbyt syty obiad, ale ja totalnie nie mam apetytu na nic innego. Jak patrzę na cokolwiek, to jakoś tak, nie wiem, totalnie mi się nie chce tego jeść. Więc wymyśliłam zupkę ogórkową, więc mamy ogórkową i później...
Hej, ja, ja wymyśliłem.
Dobrze, ale ja wymyśliłam zupkę. Ty wybrałeś którą?
Tak.
<laughs>
Dokładnie, okej, tak, to się zgodzę.
I później mamy jeszcze ziemniaczki pieczone z sosem czosnkowym, bo czosnek muszę aktualnie dużo go jeść, więc wykorzystamy go na wszystkie możliwe sposoby. W ogóle z tej strony na nosie robi mi się zimno, widać jak jest czerwony. Wcześniej miałam z tej. Nie wiem o co, znaczy wiem o co chodzi, to przez to, że smarkam i pocieram sobie tutaj, więc przez to takie podraż- od podrażnienia, bo um, ostatnio e, właśnie wyleczyłam się trochę z tej opryszczki, wiem, że nie da się z tego wyleczyć, um, ale miałam ją, ją o wiele rzadziej niż kiedyś, więc trochę się zdziwiłam, że teraz drugi raz, no ale to już tak typowo przez katar, więc tak niestety.
Mhm. Podrażnienie takie, nie?
Także ja sobie jem, oglądam mój serial Współczesna Rodzina, jeżeli jeszcze nie obejrzeliście, to polecam <laughs> jeszcze raz. A Kapi będzie sobie grać i czekać na swoją kolej w obiedzie, skoro nie chciał jeść ze mną teraz.
Dokładnie, tak będzie, tak będzie.
Ale teraz Kapi rusza i robi mi herbatkę.
Już ruszam?
Lekarstwo.
Mówisz, że już ruszam?
Mhm.
Słuchajcie, przepadłam. Ostatnio tak dużo oglądam tego serialu, że miałam do nadrobienia dwa sezony i właściwie jeden z nich tak nadrabiałam już powiedzmy od miesiąca, bo oglądałam sobie raz na jakiś czas, no bo miałam zajęcia, sesje i tak dalej. Teraz mam bardzo dużo <laughs> czasu wolnego, więc siedzę i oglądam i wczoraj zaczęłam y, ostatni sezon oglądać, y, więc dzisiaj wchodzę na stronę i klikam odcinek, który wydaje mi się, że powinnam obejrzeć, więc klikam trzeci odcinek. Okazuje się, że już go oglądałam, więc klikam czwarty odcinek. Okazuje się, że już go oglądałam, więc patrzę po tytułach i pamiętam, że widziałam też jeden z tych tytułów, który był odcinkiem szóstym, więc dzisiaj oglądam już siódmy <laughs> odcinek.
O nie. <laughs> A ile to ma odcinków? Zaraz kończysz.
dwadzieścia coś, no wiem, ale nie mogę się powstrzymać, to jest super naprawdę. Szczególnie, że nie oglądam aktualnie nic innego, więc, ale... Przypominam sobie, jak w gimnazjum oglądałam non-stop seriale i przepadałam, po prostu potrafiłam cały dzień siedzieć i oglądać seriale, to były czasy. E, I po prostu aż jestem w szoku, że wczoraj zaczęłam ten sezon, jestem na siódmym odcinku. Co prawda mają one po dwadzieścia minut, więc nie ma aż takiej tragedii, ale mimo wszystko zdziwiłam się, że to już siódmy odcinek. <laughs>
Ale jesteś takim prawdziwym studentem teraz, jak zapadniesz w sezon, to w jeden wieczór.
No.
<laughs>
Postanowiliśmy z Kapim zabrać się za drugą część obiadu, jaką są ziemniaczki, które lekko się spiekły, bo bardzo zaczęliśmy ze sobą rozmawiać i...
Tak.
<laughs>
O bardzo poważnych tematach, co z nami dalej.
Tak.
<laughs> I, i zapomnieliśmy trochę o nich, ale w sumie nie ma tragedii, więc um, możemy się zaraz zabierać za to, nie?
No, są okej. My tam lubimy takie, tak.
Ty tak, ojej.
I mamy zdrapki. Kupiliśmy jak byliśmy w sklepie dzisiaj, więc może jesteśmy milionerami, jeszcze o tym nie wiemy.
A jemy ziemniaki, nie?
No, masakra. <laughs>
Tak wyglądają nasze zdrapki. Okcia ma jakąś tam, ja mam to jakąś tam, nieważne, nikogo to...
Tak. Nasze ziemniaki się studzą, więc w tym czasie zdrapiemy. Ja pierwsza, tak?
Dobra, no.
Dobra. Zasiadam sobie tu na tronie, bo już czuję się jak milionerka, więc...
<laughs> Na tronie. Ta.
Dobra, wygrywające liczby. Uwaga. dwadzieścia jeden.
Dobra, dobra.
To tyle lat, ile miałam rok temu. To, to zwiastuję dobrze.
Mhm.
Kolejna. siedemnaście. Tyle lat też już miałam, więc to jest naprawdę pozytywne, pozytywnie.
Najgorsze w tych zdrapkach jest to, że jak pracowałem, jeszcze nie, nie masz tyle, niedługo będziesz mieć.
trzydzieści jeden. No.
E, <laughs> że jak pracowałem w sklepie i tam też było niestety lotto, to minus jest tego taki, że zanim zdrapię wszystkie liczby, to jak pojawi się symbol, to już wiem, czy wygrałem, czy nie.
No.
I niestety koniec zabawy w odgadywanie.
No właśnie, dlatego z Kapim nie można grać w takie rzeczy. I szesnaście, czyli nasza liczba. Zaczynamy, kochani. I dziewiętnaście, niestety.
Dobra, to teraz patrz, jak się zdrapuję.
Dobrze, czekam na to. Naprawdę na to liczę. <laughs> Wszystko zasłaniasz. Jezu, ty nie umiesz się bawić, wszystko zdrapujesz jednocześnie.
No bo ja nie ogarniam tego, więc zdrapuję wszystko.
No jak znajdziesz siódemkę, to wygrywasz. Boże, przysuń tu, bo nikt, nikt nie widzi. O, holo.
No wiem, jeszcze mnie to razi, dlatego <laughs> jest w ogóle ciężko.
O.
Dobra, sześć.
Sześć, niestety.
Jakieś takie, no, o jest, mówię, jest, uhu, pięć złotych.
O, siedem, siedem! Woo!
Jej!
Jej, mówiłem, czułem, czułem, że wygramy coś dzisiaj.
Zwróciła się zdrapka. Jesteśmy tylko stratni pięć złotych, więc prawie wygraliśmy.
Czułem, czułem przepływ pieniędzy po prostu w tej, w tej zdrapce.
Tak, Kapi to zawsze ma takie szczęście.
Nieprawda.
Gdyby zdrapywał tą to magicznym czymś by...
Nie magicznym C H <laughs> też by wygrał.
<laughs> No.
One eternity later.
Właśnie przeszliśmy jedną z bardziej stresujących rzeczy na studiach, czyli rejestracja do U S O S-a. I ja się dosłownie cała trzęsę. Po prostu, ja wiem, to, to się wydaje być takie błahe, ale jeżeli kiedykolwiek będziecie studiować lub studiujecie posiadając U S O S-a, to wiecie, jak to potrafi po prostu zniszczyć wszystko. I to była moja ostatnia rejestracja na U S O S-ie. Jestem szczęśliwa, że póki co poszło gładko. Czasami bywają jakieś anomalie, że po prostu cię wyrzuca, e, więc jeszcze jest szansa, że się okaże, że mnie wyrejestrowało z tych grup samo z siebie, ale póki co wszystko poszło po naszej myśli. Ale to było tak stresujące.
Mm.
Kapi jak zwykle mnie rejestrował, więc odpowiedzialność też leżała trochę na jego barkach.
I to tak najbardziej na moich barkach przecież leżała.
<laughs> No.
Jeszcze znając ciebie, zaraz by były pretensje do mnie, jakby coś było nie tak. Mimo że ja bym zrobił wszystko, co w mojej mocy, żeby to wyszło dobrze.
Ja wiem, ale naprawdę, no to jest...
I też jeszcze warto przypom- wspomnieć, bo właściwie przypomnieć, już kiedyś mówiliśmy o tym, ale ta rejestracja jest o tyle właśnie stresująca przez to, że jak tam jest kto pierwszy, ten lepszy.
Mhm, no właśnie. I na moim kierunku, na moim kierunku, czyli tej, tej pedagogice z angielskim jest e, około stu osób, trochę mniej niż sto osób.
Ta grupa ma tam trzydzieści parę, więc jak ktoś...
E, tak, ale to jest rejestracja dla całego e, kierunku, znaczy dla całej jakby... Tak, moja specjalizacja ma mniej niż sto osób, chyba osiemdziesiąt czy coś takiego, a kierunek liczy chyba z osiemset i to jest rejestracja dla wszystkich, więc jakby wszystkie osiemset osób chciało się zarejestrować do tej samej grupy co ja, to jest przekichane, bo jest trzydzieści parę miejsc.
Hmm. Tak, raz, że trzydzieści parę miejsc, a dwa, że trzeba pamiętać, że to nadal jest system jakiś i jak wejdzie tam z bomby osiemdziesiąt, osiemset osób, to ten system zazwyczaj pada i, i dupa.
Mhm. Mhm. No właśnie. Tego zaraz jak wszystko się trochę uspokoi, bo teraz pewnie ludzie łapią się za głowy, którym się nie udało, to wejdziemy tam na spokojnie, klikniemy.
Sprawdzimy wszystko, ale póki co na pierwszy rzut oka, jak sprawdzaliśmy, na pewno na wszystkie przedmioty zarejestrowaliśmy.
Tak. Mhm. No, zaraz sprawdzimy. <laughs> Masakra, to jest taki stres. Uff.
W każdym razie jesteśmy po obiedzie. <laughs>
Tak, <laughs> Kapi niedługo śmiga na siłkę, bo tylko czekał, aż będzie rejestracja, bo rejestracja właśnie była o dwudziestej, tak by poszedł wcześniej, ale no musiał dla mnie zostać.
Tak, tak. Hmm. Dokładnie, więc zaraz sprawdzimy tylko, czy grupy się zgadzają i, i będziemy jechać na siłkę.
Tak. Uhu.
Dobra, jest godzina dwudziesta pierwsza i tak jak mówiłem, uderzam na siłkę, w ogóle widać za mną, jaka jest potężna mgła i w sumie nie jestem pewien, czy to mgła, czy to smog, bo w, po zapachu też czuć, że jakby coś jest nie tak. Nie jest to takie czyste powietrze, tylko lekką taką spalenizną daje, ale w każdym razie chciałem powiedzieć, że jakie to jest błogosławieństwo, jak siłka jest dwudziestoczterogodzinna, naprawdę.
Mogę sobie iść o dwudziestej pierwszej, poćwiczyć z kumplami i wrócić spokojnie o dwudziestej czwartej i nie bać się o to, że zaraz mi zamkną albo zamkną mnie w środku, więc lecimy ćwiczyć. Jakby ktoś potrzebował dowodu, jaka jest mgła albo smog, to właśnie tak to wygląda. Tak naprawdę nic nie widać, ale tak, tak to wygląda, więc dobra, lecimy ćwiczyć, już koniec tego biadolenia. Jak widać, już jestem po treningu, kompletnie nie mam siły w ogóle chodzić, tak spompowałem nogi, że boję się tych schodów, które tutaj mam przed sobą. W każdym razie, wydaje mi się, że będziemy kończyć już tego vloga, bo no raczej nic ciekawego już się, no na pewno nic ciekawego się już nie będzie działo i Okcia na... O, o kurde, te schody. Okcia nie ma też na pewno nic ciekawego do powiedzenia, więc mm, dziękujemy za oglądanie. Mamy nadzieję, że się podobało. E, zapraszamy do lajknięcia, subnięcia, skomentowania i widzimy się w następnym. Bye! O Boże, to będzie ciężkie. Kurde.